Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, Alleluja, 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 Alleluja. Śmierci, gdzie jesteś, o śmierci? Gdzie jest moja śmierć? Gdzie jest jej zwycięstwo? Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, Alleluja, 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 Alleluja.
Kochani, zaśpiewaliśmy dla Was, myślę, że bardzo dobrze znaną pieśń Alleluja, bo podejrzewam, że nie byliście w kościele. A my właśnie wracamy z mszy rezurekcyjnej i jesteśmy pełni radości. Koronawirus wszystkie plany nasze pokrzyżował, ale są też pewne rzeczy, które trwają od bardzo dawna. Za nami, za naszym oknem płynie Bug i On tędy płynie od zawsze. A jesteśmy w Drohiczynie, nad Bugiem. Po drugiej stronie jest katedra i tam miały miejsce celebracje Wielkiego Tygodnia, Triduum Paschalnego, a teraz miała miejsce msza rezurekcyjna. Chrystus zmartwychwstał, chociaż nie mogliście być na mszy. Dlatego z tymi kwiatami, z tą radością chcemy dotrzeć do waszych domów i życzyć wam wszystkiego dobrego na święta wielkanocne. Chrystus zwycięży również koronawirusa. Do zobaczenia w kościele za jakiś czas.